Boss przypomina trochę StarCrafta, bo jest pełno gówna na ekranie, chuj wie, co się dzieje, milion jakichś kurwa rzeczy. W rzeczywistości jest łatwiejszy od StarCrafta, bo mimo burdelu wystarczy w sumie tylko depsować. Oponentów jest dwóch i musicie ich rozjebać równocześnie w odstępie 10 sekund maksymalnie. Oprócz tego główna mechanika to Hivemind, który na starcie walki kontroluje Tekrisa. Oznacza to, że bossy muszą być zestakowane. Gdy Hivemind przejdzie na Kazira, to wtedy bossy trzeba trzymać z dala od siebie i tak na zmianę zależnie od Hiveminda. Przerzucanie się Hiveminda między bossami odpala debuff, który jak czołg napierdala przez 12 sekund cały raid. Przejdźmy do abilitek bossów. Takir, Echoing Void. Pojawia się pod graczami takie fioletowe kółeczko, spread. Co jakiś czas w stronę tanka odpala blast, który zadaje damage przed sobą i zostawia debuff na trafionych targetach. W skrócie banał. Nie stoimy przed mordą bossa. Accelerated Evolution zmienia jednego małego ada w chuj wielkiego ada, który napierdala jak jebany kurwa czołg. Plan jest taki, żeby go rozjebać najszybciej jak możecie. Spell odpala się tylko, gdy Hivemind jest akurat na tym bossie. Kazir. Spawnuje jakieś kurwa turlające się po całej mapie gówno. Unikamy, bo was napierdala i zostawia debuffa. Volatile Eruption wybiera sobie jednego małego ada, buffuje go, a ten zaczyna kastować. Musicie go zabić, zanim cast się skończy, bo wybuchnie i ogólnie w chujowo wtedy będzie. Spell odpala się tylko, jeśli Hivemind jest akurat na tym bossie. Mind Numbing Nova to cast bossa, który może nainterruptować. Nieważne, co robi ten cast, nie powinno was to obchodzić, macie po prostu kurwa przerywać. Oprócz tego będzie wam pod nogami latało i biegało w chuj mniejszych adów, o których wcześniej wspominałem. Oba można cecykować. Aqir Drone, nie daj się ich tankować. Fiksują się na graczu i idą mu najebać, ogólnie kliwujecie je na łeb. Jak brakuje wam cleave depsu, to postaracie się je mocniej napierdalać. Aqir Darter latający, też nie da się tankować. Skaczą po mapie, kastują jakieś AoE gówno, walicie je na kurwę jako priorytetowy target. Kolejna sprawa odnośnie adów. Jeśli Takir ma Hiveminda, to ady dostają buffa tym większego, im dłużej żyją. Jeśli Hiveminda ma Kazir, to ady poniżej 20% HP będą sobie regenerowały 3% co sekundę, więc tutaj trzeba dobijać mocno, nie zostawiając żadnego na low HP. I to jest po raz kolejny cała walka, burdel na ekranie, koniec końców musicie po prostu napierdalać i się switchować. Jeśli tego nie potraficie, to ady was w końcu zasypią i wipe. Bla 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 bla, suba, łapę w górę, komentarz, bla bla, do opisu, bla, Discorda, fanpage'a, Twitcha, kod zniżkowy na produkty Roccat.